No słuchajcie, dzisiaj to mamy temat prawdziwą kobyłę, a mianowicie historię Władcy Pierścieni. Tego, jak powstały książki, kim był J R R Tolkien i co zainspirowało go do tego, żeby napisać powieści, które no, są prawdziwym światowym fenomenem i na stałe są w topce najlepiej sprzedających się książek na świecie. Ale wracając do Tolkiena, to nawet jeżeli przyjmiemy, że nie stworzył on tak naprawdę gatunku fantasy jako takiego, no to nikt, absolutnie nikt nie przyczynił się do większej jego promocji i rozbudowy jak Tolkien właśnie. A ekranizacje powieści Tolkiena to już w ogóle klasa sama w sobie i o nich też dzisiaj będzie i w ogóle o tym, jak spuścizna Tolkiena stała się po prostu marką. Także widzicie, mamy naprawdę sporo rzeczy dzisiaj do obgadania, także nie przedłużajmy i lećmy już z tematem. Zanim zajmiemy się samym Władcą Pierścieni, to musimy zatrzymać się przy historii samego Tolkiena i jego drodze do stworzenia książek, które za kolejne pięćdziesiąt lat zmienią życiorys Petera Jacksona. John Ronald Reuel Tolkien urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku i co ciekawe w Afryce. Pochodził oczywiście z brytyjskiej rodziny, ale jego ojciec sprawował w wolnym państwie Oranii funkcje urzędnicze w banku. W wieku trzech lat mały Tolkien razem z mamą powrócił do Anglii i nie wchodząc już jakoś tak nadmiernie w detale dotyczące jego dzieciństwa, to trzeba po prostu zaznaczyć, że miał ogromną smykałkę do języków, w dużej mierze dzięki pracy swojej matki, której zależało na edukacji dzieci. Dość powiedzieć, że Tolkien w swoim życiu zapoznał się z kilkunastoma językami, od łaciny przez hiszpański, włoski, niemiecki, walijski, staroangielski, a i nawet ponoć rosyjskiego troszkę liznął. Matka Tolkiena zapoznawała go również z literaturą, między innymi z Alicją w Krainie Czarów, czy też Wyspą Skarbów. I to właśnie te dwie miłości, te dwie miłości, czyli lingwistyka i literatura, tak naprawdę napędzały Tolkiena przez całe jego życie. W twórczości Tolkiena często przewijały się motywy inspirowane własnymi doświadczeniami. Przykładowo jego burzliwy związek z czasów młodości ze swoją przyszłą żoną zainspirował go do stworzenia historii pary Beren i Luthien, która została później umieszczona w zbiorze powieści Tolkiena i prawdziwym kompendium wiedzy o losach Śródziemia, czyli Silmarillionie. I o tych motywach biograficznych jeszcze dzisiaj będziemy troszkę mówić, ale teraz to może przejdźmy już do tego, jak rozpoczęła się w ogóle kariera Tolkiena związana bezpośrednio już z pisarstwem. Wiemy już, że Tolkien od małego interesował się językami i literaturą. I te zainteresowania nie osłabły w nim w kolejnych latach. W szkole zaczął się interesować klasykami takimi jak poemat z ósmego wieku Beowulf oraz rozpoczął proces wgryzania się w język staroangielski. W czasach szkolnych Tolkien zaczął również pracować nad tworzeniem swoich własnych języków w oparciu o zdobytą wiedzę. Łącznie udało mu się opracować około kilkunastu języków w mniejszym lub też bardziej dokładnym stopniu, w tym język elficki, a dokładniej samą grupę języków elfickich. I te języki elfickie, co ciekawe, zostały przez Tolkiena stworzone na tyle kompletnie i na tyle dokładnie, że śmiało można w nich składać kompletne zdania. Na YouTubie znajdziecie nawet takie poradniki i tutoriale, które pomogą wam w, wam w nauce tego języka. Wracając do samego Tolkiena, to kontynuował on edukację w koledżu Exeter, w zakresie lingwistyki oraz literatury i brał udział w pierwszej wojnie światowej. Rozpoczął pracę nad Legendarium, które później przerodziło się w Silmarillion, czyli zbiór opowieści z fikcyjnego stworzonego przez Tolkiena świata, w którym toczyć miała się akcja Hobbita oraz Władcy Pierścieni. I ten stworzony świat był miejscem, w którym Tolkien mógł osadzić te swoje języki. Był inspirowany miłością do mitów i legend. Nie wiadomo jednak, jak w ogóle potoczyłaby się kariera Tolkiena, gdyby nie jego dzieci, a dokładniej czwórka dzieci. Tolkien był jednym z tych ojców, który angażował się w wychowanie i rozwój swoich dzieciaków. Opowiadał i pisał dla nich bajki i historie, często w ogóle w formie listów, które zostały nawet wydane w ramach zbioru Listy Świętego Mikołaja, ale dzięki swoim dzieciom Tolkien stworzył również Hobbita. Kontynuując swoją akademicką karierę i będąc już profesorem, Tolkien, oceniając pracę studentów, napisać miał na jednej z kartek zdanie, które odmieniło losy gatunku fantasy. W pewnej dziurze w ziemi mieszkał sobie hobbit. Samo zdanie było raczej taką luźną myślą przelaną przez Tolkiena na papier, ale z racji tego, że już wiemy, że Tolkien był osobą o ogromnej wyobraźni i chciał ten koncept po prostu rozwinąć i odpowiedzieć na niezadane w sumie jeszcze przez nikogo pytanie, kim w ogóle był hobbit. Tolkien rozwinął swój koncept w ramach książki, która skierowana miała być do dzieci pod tytułem Hobbit, czyli tam i z powrotem. Pierwotny szkic trafił do wydawnictwa w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, a Tolkien otrzymał zachętę do dokończenia swojego dzieła. Książka po prostu została opublikowana w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym i stała się zasłużonym hitem. Przygody Hobbita, Bilbo Bagginsa, ekipy Krasnoludów i Gandalfa no po prostu oczarowały czytelników tych w latach trzydziestych, no i oczywiście tych w kolejnych dekadach. Całkowicie zasłużenie, bo świat stworzony przez Tolkiena był na tyle złożony, na tyle głęboki, na tyle kolorowy i na tyle barwny, że po prostu no, nie dało się go nie pokochać. W porównaniu do Władcy Pierścieni, do którego już zaraz obiecuję przejdziemy, to Hobbit był taką książką dużo bardziej prostą, nawet pod kątem języka. Nie jest to też powieść, którą niektórzy mogliby określić mianem nadętej, w sensie nie ważą się tam losy świata, skala zdarzeń, wszystkich zdarzeń w książce jest dużo mniejsza niż we Władcy Pierścieni i przez to próg wejścia jest dużo niższy i przez to myślę, że cały czas można Hobbita czytać dzieciakom. Bo, no dobra, ten próg wejścia jest niższy, ale może nie tak niski jak tam, nie wiem, Perypetie Świnki Pepy, ale cały czas niższy niż Władca Pierścieni, no tak uważam. Ja do tej książki mam ogromny sentyment i podejrzewam, że nie tylko ja, także koniecznie dajcie tam znać w komentarzach, ale po Hobbicie nastała era Władcy Pierścieni. I właśnie, jak ten Władca Pierścieni tak naprawdę powstał? Oczywiście sukces Hobbita powodował ogromne ciśnienie odbiorców i wydawców na kontynuację lub też stworzenie podobnej historii z uwielbianymi przez czytelników hobbitami w roli głównej. Tolkien wyłożył w tamtym momencie na stół rozbudowane sekcje Silmarillionu i liczył na ich wydanie, ale może słusznie w ogóle wydawcy uznali, że jest to lektura zbyt złożona i taka zbyt skomplikowana dla takiego masowego po prostu czytelnika.
Rad nie rad, Tolkien zasiadł do pisania kolejnych przygód hobbitów i jeszcze w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym udało mu się stworzyć coś, co stanie się tak naprawdę pierwszym rozdziałem Władcy Pierścieni, czyli zabawę z dawna oczekiwaną. Tolkien jednak długo głowił się nad rolą pierścienia w całej powieści i jego genezą. Była to w końcu jedna z takich niewyjaśnionych tajemnic Hobbita. I Tolkien przez kolejne lata zaangażował się w proces twórczy, tworzył kolejne koncepty, jedne z nich w ogóle wyrzucał do śmieci, inne poprawiał. Władca Pierścieni powstawał w czasach drugiej wojny światowej i z racji problemów z niedoborem papieru Tolkien tworzył notatki nawet na marginesach prac studentów. Na pewnym etapie zorientował się jednak, że jego powieść zaczęła się mocno rozrastać, a skalą po prostu przygniecie Hobbita. To, co wyróżniało świat Tolkiena, to jego szczegółowość i spójność. Facet był mistrzem tak zwanego world buildingu, w sensie stworzył swoje uniwersum i obok oczywiście takiego bardzo popularnego wizerunku orków, elfów czy też krasnoludów, to właśnie spójne uniwersum jest ogromnym, naprawdę ogromnym wkładem Tolkiena w rozwój fantastyki. Bo obecnie każdy popkulturowy twór dąży właśnie do stworzenia swojego uniwersum. Nieważne, czy gadamy o Star Warsach, Grze o Tron, czy nawet już w starym, jarym cały czas Dungeons and Dragons. Odbiorcy po prostu kochają takie spójne i złożone uniwersa, no bo po prostu one pozwalają widzom czy też czytelnikom dużo bardziej wczuć się i wtopić w ten stworzony przez autora czy też autorów świat. Władca Pierścieni został wydany pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym i tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym w trzech tomach i mimo tego, że pierwsze recenzje nie były jednoznacznie pozytywne, to książki zostały bardzo ciepło przyjęte przez czytelników i z czasem obrosły kultem. I tutaj warto wspomnieć o tym, że obok tych wszystkich mitów i obok tych wszystkich legend, no to opowieści Tolkiena w dużej mierze były również często inspirowane jego własnymi doświadczeniami. Zostało to dobrze podkreślone w filmie biograficznym o Tolkienie z zeszłego roku, ale warto powiedzieć o tym również kilka słów tutaj. Konflikt sił dobra i zła, zarówno w Hobbicie, jak i we Władcy Pierścieni, były bezpośrednio inspirowane doświadczeniami Tolkiena z czasów pierwszej wojny światowej. Bitwa pod Sommą, jedna z najkrwawszych bitew w historii, zainspirowała ponoć autora do rozpisania na stronach Hobbita bitwy pięciu armii, a związek Tolkiena z jego żoną, jak już wcześniej wspominałem, również miał wpływ na jego twórczość, ale na stworzenie Śródziemia wpływ miały dodatkowo wspomnienia Tolkiena z dzieciństwa. Czas, który spędził w obecnym rezerwacie przyrody Moseley Bog, niedaleko Birmingham, zainspirował go do stworzenia Shire. Inna historia za to odnosi się do wydarzeń z bardzo wczesnego dzieciństwa Tolkiena, kiedy to został ukąszony przez jadowitego pająka. I chociaż Tolkien był za mały, za mały po prostu, żeby zapamiętać to zdarzenie, to wielu analityków jego twórczości i psychologów uważa, że to właśnie to zdarzenie wpłynęło na Tolkiena w jego twórczości i przez to stworzył on postaci wielkich pająków w Hobbicie, czy też Szeloby we Władcy Pierścieni. Sam Tolkien twierdził, że to zdarzenie nie wpłynęło na wywołanie się u niego jakiejś fobii, nie wpłynęło również bezpośrednio na jego twórczość. Wracając jednak bezpośrednio do losów Władcy Pierścieni, to chociaż książki odniosły bardzo duży sukces i jak wspomniałem zyskały status kultowych, to gigantyczny wpływ na ich nieśmiertelność miały ekranizacje Petera Jacksona, które niezwykle napędziły sprzedaż książek i sprawiły, że o Władcy Pierścieni słyszał tak naprawdę każdy. Nie oznacza to jednak, że wcześniej nie podejmowano się prób ekranizacji twórczości Tolkiena. Tych prób było naprawdę sporo i jedne z nich w ogóle ocierały się o prawdziwe soft porno, inne za to miały być stworzone bezpośrednio przez Stanleya Kubricka i Beatlesów. Tak, naprawdę, w Golluma miał się wcielać sam John Lennon. Tolkien ekranizacji Władcy Pierścieni z prawdziwego zdarzenia nie doczekał. Zmarł w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, a pierwszy film, a raczej miks animacji i filmu, miał swoją premierę w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Fabuła skupiała się na pierwszej połowie fabuły Władcy Pierścieni i kończyła bitwą o Helmowy Jar. Zrealizowana była techniką rotoskopową, w ramach której animacje nakładane były na aktorskie sceny. Dokładniej o tych wszystkich perypetiach związanych z filmowymi losami Władcy Pierścieni, jak zresztą sami zaznaczyliście w komentarzach, wypowiedział się już jakiś czas temu Skazany na Film, także bardzo serdecznie odsyłam Was do obejrzenia jego materiału, tam gdzieś w kartach i na dole znajdziecie. Na początku dwudziestego pierwszego wieku wybuchła jednak prawdziwa adaptacyjna bomba w postaci wspomnianej trylogii Petera Jacksona. I chociaż syn Tolkiena, Christopher, czuwający nad spuścizną ojca, dosłownie gardził tym projektem i posądzał Jacksona o to, że wypatroszył książki J R R, to dwie rzeczy trzeba Jacksonowi po prostu przyznać. Po pierwsze, udało mu się stworzyć dzieło, przez które zostanie zapamiętany i chyba tylko przez to, no może jeszcze przez King Konga, a po drugie, to tak naprawdę filmy Jacksona sprawiły, że Władca Pierścieni stał się marką. Ten filmowy fenomen, który zgarnął siedemnaście Oscarów, co jest w ogóle jakąś chorą liczbą, na zawsze odmienił w ogóle potencjał turystyczny Nowej Zelandii i sprawił, że Władca Pierścieni zaczął być adaptowany na najróżniejsze sposoby. Games Workshop, firma produkująca figurkowe gry bitewne, wypuściła jeszcze w dwa tysiące pierwszym roku strategiczną grę bitewną osadzoną w uniwersum Władcy Pierścieni, która w kolejnych latach zyskała ogromną popularność, goniąc Warhammera. Sam zbierałem nawet magazyn, który był wydawany razem z dołączanymi figurkami wojaków. Obok tego wydawane było również mnóstwo gier wideo na licencji Władcy, czy to strategicznych, takich jak Bitwa o Śródziemie, czy konsolowych akcyjniaków jak Dwie Wieże, czy też Powrót Króla. Mamy też przecież planszówki, czy gry karciane i całą masę geekowskich gadżetów od koszulek przez kubki, aż do wycieraczek, którymi możecie się popisywać przed sąsiadami. W latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące czternastego fani twórczości Tolkiena otrzymali od Petera Jacksona kolejną trylogię, kolejną niespodziankę, tym razem skupiającą się na wydarzeniach z Hobbita.
I chociaż ta trylogia nie została już tak gorąco przyjęta jak Władca, no bo tutaj faktycznie dużo rzeczy nie zagrało, od tony C G I i efektów specjalnych, po nieścisłości względem oryginału i rozdmuchiwanie historii do gigantycznej skali, to ponownie udało jej się tchnąć nowe życie w markę. Nawet Lego postanowiło wypuścić swoją serię zestawów z Władcy Pierścieni i Hobbita. Swoją drogą materiał o historii Lego znajdziecie w kartach i tam w opisie i w ogóle na kanale. No i tak się właśnie robi autopromocję. Ale już wracając, to obok zestawów Lego otrzymaliśmy również kolejne gry wideo, z tym, że tym razem oczywiście w klockowym wydaniu. Teraz adaptacją Władcy Pierścieni w formie serialu zajmuje się Amazon i chociaż nie uwierzę, że produkcja ta przebije dokonania Jacksona, to pokazuje to, że spuścizna Tolkiena nadal inspiruje, no i to, że każdy serwis streamingowy no, musi mieć swoją serię fantasy z dużym budżetem. Ale jednak już tak trochę zataczając koło i wracając do pierwszej myśli z tego odcinka, to fenomen Władcy Pierścieni jest naprawdę niesamowity. Tolkien zapisał się na zawsze w historii literatury, ale co by nie mówić, również w historii popkultury, dzięki Jacksonowi gigantycznymi literami. Stworzył uniwersum, które zainspirowało wszystkie inne fantastyczne uniwersa, które zostały stworzone później. Tak naprawdę każdy autor, czy to książek, czy to gier, czy to komiksów z dziedziny fantastyki, w mniejszym czy też w większym stopniu po prostu musi inspirować się Tolkienem, bo to właśnie Tolkien ten gatunek tak naprawdę stworzył i spopularyzował. Jeżeli nadal tu jesteście, to bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i zachęcam Was również do tego, żebyście w komentarzach podzielili się swoimi wrażeniami, swoimi przemyśleniami dotyczącymi Władcy Pierścieni i tego, co uważacie o Władcy Pierścieni jako marce na przykład. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to oczywiście śmiało dawajcie łapkę w górę, suba, jeżeli jesteście tutaj nowi i bardzo serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli poprzednie materiały na kanale i w ogóle podzielili się tym ze znajomymi, bo czemu nie. No, to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Ponownie widzimy się niebawem. Na razie.